Witam was serdecznie, słuchajcie, z tej strony Prozu i dziś dość nietypowy film, bo będzie to film z Diablo dwa Resurrected, ponieważ weszła nowa postać, wszedł to Warlock do gry. Dobrze, A O E mamy teraz w końcu. Jazda. Siema, ten Warlock, dopiero dziś rano oglądam podsumowanie. Wiesz co, ja sobie sprawdzam teraz go pod Fiza, bo widziałem, że każdy go pod ogień buduje. A wiesz, że ja nie lubię grać jak każdy. Oj, to zajebiste jest. Dobra. Dwa levele w to. I poka mi te echa broni w takim razie. Spectral Throwa mam? Poczekaj, co? Ty! No i teraz to gramy, kur... Powyssał manki i tyle. Jest. Warlock naprawdę przyjemny. Tym bardziej, że teraz możemy się dopiero zacząć skalować i brać itemy, które są mocne z Nightmare'a. No, i ci, co mnie widzieli wczoraj na streamie, wiedzą, że ja akurat w Diablo jakimś mega dobrym graczem nie jestem, ale znam się trochę na hack and slashach i A R P G-ach ogólnie. I powiem wam tak, poczytałem sobie, co robią te wszystkie umiejętności na właśnie Warlocku. I tak jak chaos na początku gry jest super, Pierścień Ognia widziałem, że bardzo dużo graczy grało, żeby przejść w Apokalipsę, żeby potem słapnąć się w miazmatyczny pocisk i finalnie skończyć na otchłani. No Abyss bardzo, bardzo ładnie tutaj trzaskał. Natomiast ja od razu odbiłem z demona w wynaturzenie. I grałem wynaturzeniem praktycznie od początku rozgrywki i teraz dodając kolejny punkcik piąty w lustrzane ostrza, jeżeli mi się to potwierdzi. Tak jest, lecą dwa. Czyli każde pięć punktów w lustrzane ostrza da mi kolejny pocisk do rezonującego uderzenia, którym gramy jako main skill. Dodatkowo mam klątwę zgubę na poziomie dwudziestym, z tego względu, że mi dodaje skuteczność ataku i dodaje mi flat damage do każdego hita. Dodatkowo to jest kombione z lustrzanym ostrzem, jak widzicie trzydzieści pięć procent obrażeń od magii za każdy poziom lustrzanego ostrza dochodzi tutaj do zguby, plus wrogowie tracą skuteczność ataku i tracą obronę, przez co dużo więcej im zadajemy obrażeń. Też nie jest to statystyczno-genne, statystykogenne, no bo gramy właściwie troszkę tylko energii, ja mam tam trzydzieści, nawet nie potrzeba, można grać śmiało flat dwadzieścia, jeżeli mamy itemy na energię, no bo trochę to energii zżera, ale jak latamy, powiedzmy, że jesteśmy w miarę ogarnięci i po prostu potujemy i mamy już pasek na dwanaście potek, właściwie na szesnaście potek, no to to już nie ma o czym gadać, jest to bardzo, bardzo prosty temat. D P S jest naprawdę, naprawdę przepotężny. I teraz tak, jeżeli nie masz opcji, tak jak ja, posiadać książki z a, plus jeden do przywołania plugawiciela, polecam dać sobie też trzy punkty w Kozłoluda jeden punkcik, drugi punkcik w splamionego i trzeci punkcik w plugawiciela. Dlaczego? Plugawiciel, jak widzicie, to jest taki latający pierdołek i on, no, plugawi moby. Jak widzicie, zostawia na nich taką klątwę. I co ta klątwa robi? Zobacz, jak ja będę bił tego moba, to tamten dostaje część obrażeń, widzisz? On jakby związuje ze sobą kilka mobów. I co to dokładnie robi? To związanie, czyli, a jak to się dokładnie nazywa? Pęta. Przywołuje plugawiciela, który pęta dusze licznych wrogów tak, aby otrzymywali wspólne obrażenia. On ci spętuje duszę. No ja mam go na pierwszym poziomie, więc spętuje mi dwie dusze. Jak go będę miał w przyszłości na wyższym poziomie, powiedzmy na piątym, dziesiątym, no to będzie mi pętał tych dusz pięć, może dziesięć, zobaczymy, nie? I te współdzielone dusze otrzymują ten sam damage, przez co ja mogę się skupić na waleniu single target, a ten mój chłopek, czyli plugawiciel, będzie mi sam rozkładał damage A O E po wszystkich spętanych wrogach, których on właśnie dotknie. I taki jest plan na build. I powiem wam tak, wymyśliłem to zaraz na początku, powiedziałem od razu na starcie streama, że nie chcę grać a, tym co wszyscy, bo widziałem, że bardzo dużo osób grało właśnie ogniem i ludzie mi troszkę doradzali, żebym grał jednak ogniem, że jest O P, że ten Ring of Fire jest zajebiście silny. Okej, w porządku, natomiast ja grałem od początku pod melee i powiem wam, nie zawiodłem się. I teraz tak, wiadomo, że to się wszystko skaluje z obrażeniami od broni. Wiadomym też jest, że jak widzicie, Warlock może nosić księgę lub tarczę w jednej dłoni, a w drugiej może nosić broń dwuręczną. Przez co ja wiedziałem od początku, że ta postać będzie się najbardziej skalować w całej tej grze. Z tego względu, że, mówię, długo w Diablo nie grałem, ale wiem, jak działają statystyki i uważam, że broń dwuręczna plus tarcza bądź jakiś dodatkowy tom, tak jak tutaj macie resy, damage i tak dalej, jest po prostu największym, największą formą skalowania, jaka jest możliwa w takiej gierce. I tyle, to jest tak proste. Więc y, docelowo oczywiście, że im potężniejsze itemy, tym lepiej. Im będziemy mieć potężniejszą broń dwuręczną, tym lepiej. Nie musimy się opierać na dużej szybkości ataku, z tego względu, że ja nawet próbowałem grać pod wynaturzenie, pod oczyszczenie, e, bo oczyszczenie dodawało mi skuteczność ataku, dodawało e, wybuch na potworach, który prokował się dość szybko, ale nie był to aż tak duży damage, żeby mnie to satysfakcjonowało i dodawało to szybkość ataku tam plus dwadzieścia procent na poziomie dwudziestym. Wciąż uważam, że zguba wychodzi tutaj lepiej, damage jest dużo większy e, i zguba po prostu sprawdza się dużo, dużo lepiej w tym buildzie, bo overall on hit mamy dużo potężniejszy. Jeżeli chodzi o single target damage, nie ma o czym gadać. Przeszedłem cały normal bez żadnego problemu, bez nawet zająknięcia, bez jakichś potężnych przedmiotów, bo ja zrobiłem normal na... już wam pokazuję czym konkretnie, bo mam tę broń dalej. I to nie była jakaś wybitna broń, to była broń...
Gdzie ja ją mam? To była ta maczuga, jak widzicie, nie? Totalnie żenująca maczuga pięć dwadzieścia trzy, więc to nie było nic fenomenalnego. Jakakolwiek broń, którą będziecie mieli, będzie się tu nadawać. Z kosiarzem dusz trochę latałem, też była ok, bo mamy szansę na otwarte rany. Natomiast docelowo ten build będzie najprawdopodobniej najlepiej sprawdzał się z Crushing Blowem, z tego względu, że będziemy mieć dużo pocisków, no bo dwudziesty poziom lustrzanych ostrz doda mi dokładnie cztery pociski do e, rezonującego uderzenia, więc będziemy mieć pięciopociskowy, ciągle uderzający raz i wracający, czyli docelowo dziesięć hitów na mobie, pocisk, przez co będzie się to kombiło fenomenalnie z Crushing Blowem, który obniża życie moba procentowo, z tego co kojarzę z kiedyś, jak grałem w Diablo. Przez co ja od początku powiedziałem, że ten build będzie zarówno na Normala dobry, na Nightmare'a, którego teraz przechodzę, jak i na Hella i gwarantuję wam, że jeżeli inni twórcy, którzy pewnie grają w tę grę dłużej ode mnie, jeszcze wam tego nie pokazali, to się zaczną w to przerabiać, bo build pod Warlocka, który się po prostu najlepiej skaluje. Ewentualna druga opcja to jeszcze zagranie oczyszczenie, czyli właśnie tutaj pod oczyszczenie i granie pod rozpłatanie, ponieważ to też ma dobre skalowanie damage'a procentowe, więc rozpłatanie finalnie może być nawet jeszcze lepiej niż a to, co my gramy teraz, czyli rezonujące uderzenie. Natomiast uważam, że rezonujące uderzenie wciąż wyjdzie nam lepiej finalnie z itemami pod Crushing Blowa i tyle. Aktualnie latamy na Nightmare'ze, ja mam taką broń, nie? Więc jak widzicie, nie <laughs> jest to nic spektakularnego. Nie mam ani słowa runicznego, ani nic. Ja teraz farmię sobie hrabinę, żeby to słowo runiczne zrobić. Wiem też, że jesteście zainteresowani tym tematem u mnie i tym, jak ja podchodzę do różnych gier i jak je psuję, więc jeżeli chcecie zobaczyć więcej z Diablo dwa z mojej strony, to oczywiście zapraszam was na Twitch T V slash prozu dziewięć pięć. No i serdecznie jestem ten w stanie build polecić, no bo naprawdę damage jest, mimo dupowatej broni, ja już mam osiemset do tysiąc sto sześćdziesiąt D P S-u na poziomie trzydziestym czwartym, nie? Ja dopiero wszedłem, dosłownie w tym momencie się dopiero montowałem na Nightmare'a. E, robimy counteskę, robię pierwszy akt, więc to nie jest nic, wiecie, ja jeszcze nie mam nic na tej postaci, a to już sobie radzi naprawdę bardzo, bardzo dobrze i to się będzie skalowało tylko lepiej i lepiej i lepiej, no bo mówię, ilość pocisków nam się zwiększy, więc drastycznie zwiększy nam się D P S, plus dodatkowo im lepszy unikat bądź słowo runiczne będę dzierżył w swojej głównej broni, tym większe obrażenia będę robił, bo raczej sugerowałbym właśnie grać pod Crushing Blow z jakimś bardzo dobrym damage'em, bądź dwuręka z ogromnym flat damage'em i procentowymi obrażeniami. Jak będziecie w momencie, kiedy macie runę Amn, runę Ral i runę Tul, możecie z tego zrobić sobie piękny miecz dwuręczny, tylko trzeba go mieć z socketami, a to nie jest takie proste, bo szukałem dosłownie, żeby wam nie skłamać, czy no nie wiem ile szukałem, pół godziny. Broni w sklepie, resetując sklep, wychodząc, wchodząc, resetując całą lokację i tak dalej. No nie mogłem go cholera znaleźć, więc wchodzimy na krowi poziom i będę farmił go w ten sposób, bo już naprawdę nie mam pomysłu. Szukamy bazy miecza z trzema socketami. Gizarma, no pika niestety się nie nada, bo tam jest wymagany miecz lub berło.
Powiem tak, jeżeli mi tutaj wyleci, to od razu wam polecę ten sam sposób. Oczywiście, żeby wejść na krowi poziom, nie jest to nic e, tajemnego, ta gra ma trzydzieści lat, ale jak ktoś nie wie, no to w, y, bierzesz sobie w Tristram, tam gdzie ratujemy Deckarda Caina na samym początku gry. W dolnym lewym rogu mapy leży trup. Tam leży Wirt, z tego co pamiętam. I nogę Wirta właśnie się podnosi i razem z księgą, z town portalami, nie? Ze scrollami. Wrzucasz to, o kurde, wrzucasz to do kostki Horadrimów i dzięki czemu właśnie otwiera ci się krowi poziom. No i wiadomo, M F-owe itemy wskazane. O, bojowy miecz. To jest chyba jednoręka, nie? Nie. Ale jest trzy sokety, osiem dwadzieścia. W najgorszym wypadku to będzie musiało nam wystarczyć. Więc wsadzamy. Amn, Ral, Tul. I mamy mieczyk Królewska Łaska, która, no, powinna nam wystarczyć na jakiś czas. To będzie fajna broń i wam polecam serdecznie ją, bo doda wam skuteczność ataku dużo na demony, na nieumarłych. Damage też na demony wam zwiększy. Skuteczność ataku jest ogromna, dostajecie damage od zimna, od ognia, obie wykradzione i jeszcze macie procentowo sto procent do obrażeń na podstawie tego, jaką ta broń ma, no flat damage sobie, nie? Więc jak macie dwurękę powiedzmy od dwudziestu do czterdziestu, no to będziecie mieli od czterdziestu do osiemdziesięciu plus wszystkie te poniższe rzeczy. Już chciałem wam pokazać, żebyście wiedzieli, co farmić na poradniku, natomiast polecam wam to wrzucić do broni dwuręcznej, koniecznie do właśnie miecza. Tyle. Widziałem, że są również nowe słowa runiczne, które dodali teraz w tej nowej aktualizacji. Ja jeszcze się tego nie przyglądałem, ale jeżeli chcecie, będę mógł to z wami przejrzeć, będę mógł wam porobić poradniki, będziemy mogli się przyjrzeć każdemu skillowi na Warlocku i tak dalej, i tak dalej, bo troszkę czasu teraz mam a, i właściwie streamujemy codziennie. Przypominam również, że w sobotę będę chciał zrobić challenge przechodzenia całego Path of Exile dwa na niebieskich przedmiotach i nie będzie to na Chayuli, bo na Chayuli jest to dość łatwe, wiadomo jak tam się skaluje damage i z czego. Będziemy to robić na wojowniku, na maczudze, jak pan Jonathan przykazał, więc serdecznie was od razu już teraz zapraszam. No i co, mam nadzieję, że wam się temat podoba. Po raz kolejny podkreślam, od pierwszego levela można tym grać, to nie jest trudny build, nie jest to skomplikowany build. Ja dopiero wchodzę w etap lustrzanych ostrz, ale e, ja to wykombinowałem sobie już właśnie na streamie pierwszego dnia, jak zobaczyłem tylko Warlocka, jak tym graliśmy, że prawdopodobnie będzie się to dodawało jako dodatkowe pociski. No i spoiler, tak, mamy potwierdzenie, otóż się dodaje. Polecam, mówię, Plugawiciela i tyle. Plugawiciel, zemsta, klątwa, przepraszam, zguba i walenie full damage z rezonującego ostrza razem z lustrzanymi ostrzami jako buff do pocisków. Lustrzanym ostrzem raczej nie polecam bić, bo narażamy się na damage.
A rezonującym, jak widzicie, zasięg jest gigantyczny i mówię, ono się tylko będzie skalować do przodu. Hrabina na... No właśnie, mieliście pokaz, jak zabijam wstępnie bossa na poziomie Nightmare. Tyle. Ja sobie tym zrobię spokojnie wszystkie akty na Nightmare'ze i pewnie na Hellu gdzieś tam się spotkamy na streamie, więc zachęcam, zapraszam do oglądania. Będzie się działo i nie zamierzam przestawać. I tak jak mówię, to będzie najbardziej skalujący się build na tym Warlocku. Niezależnie od tego, jakie wcześniej buildy widzieliście, to po prostu będzie się skalowało najlepiej, bo to działa na procentowym obrażeniu, flat obrażeniu ze zguby i flat obrażeniu z rezonującego uderzenia, na dodatkowej ilości pocisków, co się samo w sobie przeradza jeszcze w damage i oczywiście samo mistrzostwo lewitacji, które będziemy też maksować, daje nam szansę na kryta, yy, zmniejsza nam wymagania broni, przez co nie musimy inwestować tyle statystyk w siłę i w zręczność w przyszłości przy dobrych przedmiotach, plus dodaje nam jeszcze procentowo obrażenia, więc to jest wszystko bazuje na procentowych obrażeniach, co z dobrą bronią prawdopodobnie wyskaluje nam damage rzędu od dziesięć do trzydziestu k. Obstawiam, że tutaj naprawdę można wyciągnąć na jakichś totalnie kozackich przedmiotach, więc po raz kolejny potwierdzam, zguba z mistrzostwem lewitacji od razu w rozpłatanie, tym sobie gracie, żeby mieć A O E na początku i od razu rezonujące uderzenie i tym sobie gracie cały czas, rozwijając zgubę do... Potem masz raz dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, rozwijasz sobie mentalną ochronę i ostrze spaczenia i ostrze spaczenia też jest bardzo dobrym movement skillem, bo o tym też mało się mówi, nie wiem, czy ktoś o tym już mówił, ale ostrze spaczenia nie kosztuje dużo many. Na pierwszym poziomie kosztuje dokładnie piętnaście many, to trochę to jest, nie? Ale ostrze spaczenia działa jak mikroteleport od czarodziejki. Zobacz, rzucasz i tam gdzie wyląduje, tam się teleportuje twoja postać. Ja w ten sposób przebrnąłem całe bagno na akcie trzecim, w ten sposób przebrnąłem całe Dolne Kurast, cały bazar Kurast, no bardzo, bardzo dużo przebrnąłem lokacji, których nie chciałem. Jeżeli macie do speedrunowania na przykład do Bala lokację, bądź yy, rzekę, ognistą rzekę, czy rzekę piekła, tam gdzieś idzie do Diablo, również jest to fenomenalny skill do transportu. Więc warto go sobie przypisać do jakiegoś, nie wiem, F pięć chociażby, tak jak ja mam to, nie? Jest to też dość manogenna postać na chwilę obecną, wiadomo, bo nie idziemy w energię, bo musimy statystyki na itemy zapewnić, plus mieć mimo wszystko żywotność, żeby się nie wywracać, więc polecam zobaczyć, jakie są słowa runiczne na regenerację many, bądź docisnąć tutaj jakieś nawet na szybko e, itemy ze slotami i do tych slotów docisnąć klejnoty, które odpowiadają za regenerację bądź za ilościową manę. No i to właściwie tyle, więc można dorzucić szafiry na flat manę, bądź dorzucić sobie czaszki na regenerację ów many, a najlepiej to połączyć te dwie rzeczy. No ja mówię, ja mam itemy naprawdę z dupy, bo zobaczcie, że ja mam taką, taką broń, taki mam hełm w ogóle jeszcze z osiemnastego levela, tyle, że ma flat damage od ognia i trucizny. Mam swędzi skórę, która daje mi tylko po prostu szybkość ataku, żeby sobie szybciej atakować, więc tu jest dużo do poprawy. Mam nawet stealtha jeszcze w E Q schowanego, chyba że na moim najemniku był chyba stealth. Centuriona mam, który byłby nawet lepszy tutaj na tym buildzie aktualnie, bo dodaje mi manę, dodaje mi jeszcze skuteczność ataku, więc prawdopodobnie wyszedłbym na tym lepiej. E, I tak to się prezentuje, słuchajcie, nic spektakularnego, podstawowe rzeczy, a build działa, działać będzie i będzie się tylko i wyłącznie skalował ku górze, co wam gwarantuję, więc mam nadzieję, że zrobiłem to jako pierwszy. Ja trochę run mam nafarmione, jeszcze będę farmił więcej, więc jak tylko się dowiem czegoś, coś fajnego znajdę, bądź będę miał przedmioty, żeby wam go pokazać na Helu, mam nadzieję, no to pewnie do was wrócę. Aczkolwiek pamiętajcie, że Diablo dwa u mnie jest raczej z doskoku i główny mój konik to Path of Exile jeden i dwa. Trzymajcie się, powodzenia z buildem i podkreślam, rezonujące uderzenie z combo z lustrzanym ostrzem jest turbo broken, turbo O P i powiedziałem to od razu, jak wszedłem na tę postać i zobaczyłem wszystkie skille i wybrałem od razu wynaturzenie, więc jeżeli interesuje cię endgame tym warlockiem, jest to idealne wyjście. Cześć!